Cześć, ja na imię mam Tomek i witam Was w Bibliotece Młota Bojowego. W październiku 2020 roku Games Workshop zaczęło publikować krótkie opowiadania, które były i dalej są ciekawym uzupełnieniem kampanii Broken Realms. Jedne z nich zgrabnie uzupełniają luki fabularne, inne tworzą tło i klimat, a jeszcze inne kręcą się wokół modeli, które w tamtym czasie miały swoją premierę. Niezależnie jednak od tego, jaki był cel ich napisania, to każde z opowiadań wnosi coś nowego i ciekawego do świata, w jakim rozgrywamy nasze potyczki w Age of Sigmar. Pierwsze opowiadanie, które przetłumaczyłem i chciałbym wam przeczytać w moim przekładzie, to The Clobbering, czyli Lanie. Opowiadanie pokazało się 30 października 2020 roku i jest pierwszym z serii 20. Ta krótka historia opowiada o pojedynku pomiędzy dwoma orrukami oraz o tym, jak może przebiegać zmiana ze zwykłego zielonoskórego w Bonesplittersa. Zapraszam. The Clobbering. Lanie. Bokrog pokręcił głową z lewa na prawą, tak, że kości w jego karku aż strzeliły głośno. Wstrząsnął ręką i wykonał kilka próbnych machnięć swoją ulubioną, nabijaną kolcami maczugą. Całe plemię zebrało się wokół ich dwójki, krzycząc i hucząc jak dzikie małpy na widok krwi. Jedynie szaman trwał w ciszy, wpatrując się w niego złowrogo z zamaski malowanej niebieską, roślinną farbą. Jego przeciwnik, Graka the Spear, podskakiwał żwawo, odbijając się od błotnistej ziemi stopami o paskudnych, długich szponach. Był wyższy od Bokroga, a ramiona miał długie i żylaste. Sama skóra i kości. Nie można by sobie nim pojeść. Ważył prawdopodobnie mniej więcej połowę tego, co Bokrog. Było to tym bardziej możliwe, że od stóp do głów ciało Bokroga kryła zbroja. Niemniej jego przeciwnik był młodszy. Wręcz biła od niego pewność siebie, a na twarz wypełzł mu szeroki, obłąkańczy uśmiech, który ani trochę się Bokrogowi nie podobał. Może to właśnie jemu uda się wpuścić wyszczerbione ostrze włóczni pomiędzy płyty jego pancerza i zakończyć to wszystko. A może nie. Nabijana kolcami płytowa zbroja uratowała mu życie więcej niż raz. Metal, z którego była wykuta, miał osobliwy, niebieskawy odcień, przez co reszta orruków z plemienia twierdziła, że zbroja jest szczęśliwa, a może nawet nosiła błogosławieństwo Gorka Morki. Taszcząc ją na swoim grzbiecie wszędzie i całymi dniami, Bokrog bynajmniej nie czuł się, jakby nosił jakiekolwiek błogosławieństwo. Zbroja ważyła chyba stonę i przez nią każdy jego mięsień wył z bólu, a zwłaszcza słabsze kolano. No a do tego ten dudniący ból głowy, który odbijał mu się echem z tyłu czaszki.
To pewnie przez to, że przesadził z ilością skakunowego piwa poprzedniej nocy. Albo to, albo się po prostu starzeje. Znienacka chuderlawy przygłup ruszył na niego i włócznia wystrzeliła w jego stronę. Bokrog parsknął z pogardą, parując cios, następnie wykonał krok w przód, żeby atakiem z góry złamać włócznię w pół. Jednak ta cofnęła się szybko jak wąż, unikając miażdżącej maczugi. Grot włóczni ponownie wyskoczył w jego stronę, trafiając w szczelinę między napierśnikiem a krawędzią hełmu w kształcie wielkiej zębatej szczęki. Ten cios zabrał kawałek jego gardła i Bokrog poczuł, jak stróżka krwi spływa do dołka przy obojczyku. Gdyby w ostatniej chwili nie skręcił się w uniku, grot przebiłby go na wylot. Pozwól młodziakowi trafić kilka strzałów. Niech będzie zbyt pewny siebie. Wtedy maczuga zrobi swoje, pomyślał. Kolejne pchnięcie włócznią, za szybkie pchnięcie. Tym razem gruchnęła w jego hełm, sprawiając, że aż zadzwoniło mu w uszach. Tłum zakrzyczał i zapiał z podniecenia. Bokrog wyrwał przed siebie. Słabe kolano w proteście zapłonęło bólem, a on, rycząc wściekle, zamachnął się maczugą. Graka odskoczył w tył poza jego zasięg z gardłowym rechotem, słyszalnym pomimo ryku tłumu, po czym zaatakował włócznią po raz kolejny. Tym razem jednak Bokrog złapał ją wolną ręką zaraz za grotem i pociągnął mocno. Młodziak potknął się i ruszył na spotkanie nabitej kolcami maczugi. Ta trafiła Grakę pod pachę, wyrywając płat skóry i mięśni, aż tłum zawył w uznaniu, kiedy młodziak runął w tył, wypluwając przekleństwa. Z tego się pośmiej, przygłupie, syknął do siebie. Wtedy włócznia zawinęła młynka w ataku, który został sparowany przez Bokroga. A potem niespodziewanie jej ostrze nadleciało z drugiej strony tak szybko, że Bokrog nie mógł zrobić już nic poza przyjęciem ciosu. Grot brzęknął potężnie o napierśnik, sprawiając, że jego metalowa płyta zadźwięczała podobnie do dzwonu. Bokrog opuścił głowę i zaszarżował szeroko rozkładając ramiona, tak, żeby młodziak nie mógł uskoczyć na boki. W odpowiedzi Graka wyskoczył w górę, oparł stopę na jego naramienniku, odbijając się jeszcze wyżej w przód, żeby wylądować z chlapnięciem na środku błotnistego ringu. Bokrog zachwiał się i wsparł się na ręce, która ujechała w błocie, kiedy walczył o utrzymanie równowagi. Tłum wokoło śmiał się wprost do jego ucha. Poczuł nawet, jak ktoś dociska butem jego krzyże do ziemi, a drugą podeszwę poczuł na swoim karku. Bokrog warknął i machnął za siebie maczugą, ale napastnicy zdążyli cofnąć nogi. Ten Graka ma tu za dużo swoich chłopaków. O dwie nogi za dużo, przeszło mu przez myśl.
Wielki, zakuty w zbroję ork syknął przez zęby, teraz już wściekły nie na żarty. Ruszył przed siebie, gotowy na kolejny atak włócznią. Po prawdzie nie miał wielkiego pola do manewru, biorąc pod uwagę różnicę w zasięgu broni. Musiał po prostu przyjąć uderzenie na zbroję, a potem oddać cios najsilniej jak tylko. Nagle Graka wykopał pecynę błota prosto w jego twarz. Muł całkowicie zalał mu oczy i ponieważ miał na głowie hełm, nie miał szansy go zetrzeć. Podstępnie oślepiony zaszarżował zgodnie z instynktem. Wtedy coś zabójczo szybkiego potężnie gruchnęło go w kolano. To słabsze kolano. W rozbłysku bólu noga ugięła się pod nim i padł na kolana, a przez agonię w jego głowie przebiły się usłyszane wcześniej słowa szamana. Będziesz chodził z chorą nogą, Bokrog, to dostaniesz za swoje. Następne, co poczuł, to kopniak w gardło, przewracający go na plecy i jednocześnie szerzej otwierający ranę zadaną wcześniej włócznią. Zbyt ciężki, by się podnieść, czuł się, jakby połknął własny język. Na domiar złego igły bólu przeszyły mu podbródek, bo ostra końcówka zabójczej broni jego przeciwnika wciskała się pod hełm, żeby zatopić się w jego ciele. Bokrog ryknął z oburzeniem, kiedy paskudne, wyszczerbione ostrze podważyło przyłbicę i podniosło ją. Jakimś cudem znowu wspiął się na kolana i otarł twarz z błota w samą porę, żeby zobaczyć sylwetkę Graki z impetem opuszczającego mu na głowę drzewce włóczni. Buch! Potem była już tylko ciemność. Zmierzchało już, kiedy Bokrog oprzytomniał. Tłum zdążył zniknąć, podobnie zresztą jak jego zbroja, zdjęta z niego za pomocą noży, których nieostrożni i niedbali właściciele zostawili na jego skórze całe tuziny krwawych bruzd i nacięć. Usiadł, podliczając jasno czerwone rany rozsiane po całym prawie ciele. Dudnienie w głowie było chyba z 10 razy głośniejsze niż wcześniej. Ale o dziwo, nie sprawiało mu już bólu. Podobnie jak liczne rany. W zasadzie było wręcz przeciwnie. Krew buzowała mu w żyłach, sprawiając, że czuł się dziwnie pobudzony, kiedy stawał na nogach. Wiatr na jego odsłoniętej skórze zdawał się go oczyszczać, wręcz napełniał go nowymi siłami. Szaman wciąż stał tam, gdzie wcześniej, wciąż gapiąc się nieprzyjemnie. Czujesz to? Zaskrzeczał. Dudniący dźwięk? Zapytał Bokrog. To nie dźwięk, to uczucie, odparł.
Wtedy coś zaskoczyło w umyśle Bokroga. Wysoko ponad szamanem silny wiatr gnał chmury, z których jedna przypominała trochę szarżującego jeźdźca dzików. Powoli, torując sobie drogę przez kolejne i kolejne ściany gęstych białych chmur. Nie, to nie był jeździec dzików, to coś o wiele większego, coś bardziej pierwotnego. To był Bóg. Szaman podszedł do niego, zanurzając swoje pokrzywione paluchy w misce z barwnikami z leśnych grzybów. Bokrog, zbyt oczarowany fantastycznymi chmurami, żeby powstrzymać szamana, pozwolił, by stary Orruk rozsmarował jasno-niebieski pigment na jego twarzy i klatce piersiowej. To już czas, cnie? Zapytał wojownik. Ta. On nadchodzi, cnie? Ta, nadchodzi. To lepiej już iść. Bokrog zrzucił z siebie ostatnie pozostałości po zapięciach zbroi. Ze śmietniska znajdującego się na skraju obozu wybrał przyzwoitych rozmiarów kość, po czym ruszył w kierunku dudniącego dźwięku w swojej głowie. Kolano nie zabolało go ani raz. Czuł, że jest gotów. Ta, lepiej już iść. Mruknął pod nosem szaman, nieobecnym wzrokiem wpatrując się wciąż w gnane wiatrem chmury. Okej, teraz myślę, że czas na krótkie posłowie. W tej historii byliśmy świadkami tego, jak zwykły Orruk zaczyna swoją wewnętrzną przemianę w dzikiego i prymitywnego Bonesplittera. Wiedzieliśmy już wcześniej z Battletomów, że ten rytuał przejścia odbywa się głównie wewnątrz Orruka. Jednak ta historia pokazuje nam troszkę więcej. W głowie Bokrog słyszy dudnienie, co początkowo bierze za zwykły ból albo kaca, a okazuje się ostatecznie być to wezwaniem do pogrążenia się w wiecznym polowaniu. Bo jak wiemy, Bonesplitterz tym się głównie zajmują, polowaniem na wielkie bestie. Szaman, rozmawiając z Bokrogiem, mówi mu też, że to, co Bokrog bierze za dźwięk w głowie, jest tak naprawdę uczuciem. Wyobrażam to sobie jako to uczucie w klatce piersiowej, kiedy z wielkiego głośnika na koncercie basy uderzają tak mocno, że aż czuje się je w płucach. Coś, co wstrząsa wręcz całym ciałem. Coś takiego musiał czuć Bokrog. Szaman doskonale zdawał sobie sprawę, że to religijne wezwanie wiary Gorka Morki. Choć kształty, które Bokrog widział w chmurach, mogą sugerować wizję przedstawiającą Kragnosa, to jestem pewien, że to jednak Gorka Morka ją zesłał.
Generalnie opowiadanie jest zacne. Zastanówmy się więc chwilę, jak można to przełożyć na budowanie klimatu i historii w waszych armiach. Jeśli grasz zielonoskórymi, to może wódz twoich dzikich orków to właśnie Bokrog, który tamtego dnia rozpoczął swoją drogę na szczyt i teraz będzie prowadził twoje oddziały do zwycięstwa razem z szamanem, który towarzyszy mu od tamtego dnia. A może zupełnie w drugą stronę. Może właśnie młody, podstępny Graka the Spear bardziej ci się spodobał i to on będzie teraz prowadził twoje oddziały. No a jeśli obaj wojownicy przypadli ci do gustu, to świetnie się składa, bo w ramach armii Orruków można mieszać różne frakcje i prowadzić wewnętrzną rywalizację o pozycję najniebezpieczniejszego warbossa i notować sobie w zeszycie, który z modeli zdjął więcej nieprzyjacielskich jednostek ze stołu. A propos stołu, jakie modele mogłyby nosić imiona bohaterów opowiadania? O ile na początku tekstu opis Bokroga najbardziej pasował do modelu jednego z Ardboysów, o tyle pod koniec historii był to zdecydowanie Savage Big Boss albo po prostu jeden z Savage Orruków. Wspomniany szaman to będzie zapewne Wurrgog Prophet. Ciekawe jest jednak, jakim modelem byłby Graka, bo z opisu pasowałby mi na Kruleboyza zdecydowanie bardziej niż na Ironjawza. Długie ramiona, szczupła budowa. Do tego jest wyposażony we włócznie, tak jak modele z zestawu Dominion. No i nie zapominajmy o taktyce, którą zastosował w walce. Podstępnej taktyce charakterystycznej dla Morka i jego wyznawców. Możecie wymyślić, co wam się żywnie podoba, bo opowiadania takie jak to są tylko źródłami świetnych pomysłów. Bazujcie na nich albo wymyślajcie coś całkowicie własnego. Mam nadzieję, że moje tłumaczenie wam się spodobało i fajnie spędziliście ze mną czas. Jeśli materiał był dla was interesujący i chcielibyście jeszcze posłuchać mojego gadania, kliknijcie lajka i zasubskrybujcie kanał. To bardzo motywuje do przygotowywania kolejnych tekstów. W przyszłości mam zamiar przetłumaczyć resztę opowiadań z Broken Realms i bardzo bym chciał, żebyście mi w tym towarzyszyli. Na kanale będą się pojawiały również streszczenia innych historii ze świata Warhammera, a być może artykułów ze strony Warhammer Community. Zależy, co wam będzie się bardziej podobało. Ja ze swojej strony zapewniam, że w regałach mam jeszcze trochę książek, w których jest cała masa inspiracji do budowania klimatu wokół waszych Age of Sigmarowych armii. Tymczasem trzymajcie się ciepło i zapraszam ponownie do mojej biblioteki. Cześć!